Cześć, tu LegoFranio. Dzisiaj pokażę Wam książkę LEGO Cute Ideas, czyli po polsku Urocze Pomysły. Zapraszam wszystkich do oglądania. Książka ta kosztuje 54 zł bez grosza i zawiera ona mini model tego stworka, sowy jednorożca. Jest ona napisana nie po polsku, tylko po angielsku. No dobra, otwieramy. Tutaj znajdują się klocki, z których można zbudować tego stworka w tej chmurce. No i zobaczymy, jak to wygląda. Jeszcze ani razu nie zaglądałem do tej książki, także dla mnie to też będzie zaskoczenie. O, no dobra, tutaj mamy na początku pokazane różne stworki, lody, chmurki i tak dalej. O, fajne ciasteczko. Idzie sobie tutaj. I tutaj chyba będziemy otwierać te klocki. Dobra, patrzymy co dalej. Tutaj wita nas tytuł Cute Ideas. Mamy spis treści. Tutaj sowa jednorożec informuje nas, że można znaleźć instrukcję, jak ją zbudować na stronie 70. No dobra. I tutaj mamy już chyba różne pomysły, na przykład jak zbudować takiego kaktusa, śniadaniowe stworki, zwierzątka oraz wiele więcej. O, fajna podstawka na telefon. Nie będę Wam zdradzał wszystkiego, jeśli będziecie chcieli kupić tę książkę, tylko wybrane modele. Tutaj zwróćcie uwagę na fajnie wykonane uszka, które są zrobione z dwóch desek surfingowych. Bardzo ciekawy zabieg. O, fajne urodzinowe stworki, baloniki, prezenty, przekąski, bardzo fajne, zwłaszcza to ciasteczko. No naprawdę super tutaj są pomysły. Można zbudować takie mini pokoiki, łazienkę, sypialnię, fast foody, psa hot doga, lody na plaży, instrumenty muzyczne. No i na końcu mamy instrukcję, jak zbudować naszego przyjaciela. Sowa jednorożca, po angielsku Owlicorn. No dobra, to ja zabieram się do budowania. Musimy najpierw to otworzyć. No dobra, już. I wyciągamy nasze klocuszki.
O, jeszcze są zapakowane w taki woreczek. Nie było tego widać od zewnątrz. No fajnie, fajnie. Dobra, mamy już. I tak to wygląda. Przypomina mi to trochę taki polybag z Lego House. Tutaj gdzieś się oświetla jego zdjęcie. No i dobra, ja idę budować. Ja już zbudowałem sowo jednorożca i znalazł się tutaj jeden zapasowy element, taki niebieski serek. Ma takie duże, okrągłe oczka i nie wiem, czy występuje to we wszystkich oczkach tego typu, ale zwróćcie uwagę na tą niebieską część. Wygląda to bardzo ładnie. Ogólnie ten sowo jednorożec jest taki niebiesko-różowo-biały. Nóżki ma wykonane z takich plejtów 1 na 2 zaokrąglonych. Tutaj ma oczywiście rączki, buzię. I u góry wiadomo, jak to jest jednorożec, to musi mieć co? Róg. Ogólnie bardzo udany mini model tego sowo jednorożca. No i ja daję łapkę w górę. Ja na koniec jeszcze zbuduję jakiś mini model z tej książeczki, to ja sobie coś wybieram i zaraz do was wracam. Dobra, po krótkiej chwili udało mi się zrobić takie dwa fajne cukiereczki. O, tutaj są. I na jeden dodałem jeszcze taką ładną ozdobę z kwiatuszka. Tutaj ogólnie te papierki to są tak naprawdę liście, które się używa do drzew, do roślin, a to jest ich fajne i kreatywne wykorzystanie. To tylko tak na szybko budowałem, ale wiadomo, w tej książeczce jest o wiele więcej wspaniałych pomysłów.
Tu sowa się pyta, jaka będzie twoja następna budowla.
A na kolejnej stronie jest spis wszystkich elementów, które są przydatne do budowania takich stworków. Tutaj są informacje o autorach książki, a na końcu jeszcze zdjęcie stworków. No dobra, to tyle na dziś. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej książeczce i o tym stworku. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!